No witajcie, tu HoHoL, kolejny odcinek z cyklu Odrdzewiamy Hohoła, czyli Reboot. Wspomniałem Wam, że rozpocząłem grind włoskiej linii medów, ponieważ chcę wyfarmić sobie Panterę 44 ósmotierowego meda, podobno jest niezła. I no cóż, jak to na mnie przystało, zawsze startuję od czwórek i tam w szkole załogi na czwartym tierze nie wychodzę nigdy poniżej jednego perka na piąte tiery, w związku z czym na czwartym tierze będę tak długo grał, aż zdobędę pierwszy pełny perk. Tutaj sobie dałem, z nagród miałem dziewczynę z misji osobistych, więc dałem ją jako dowódcę. Mamy szósty zmysł i maskowanie 47%, braterstwo broni to jest zerowy perk, który ona ma. No a tutaj zawodników dopiero szkolimy, jeszcze nic nie umieją. Jeszcze nawet nie są na 100%, jak widzicie, mają po 91%. Tyle, że dostają bonus od pani, dlatego tam pokazuje 101. No ale to 110 to jest maks, jaki mogą mieć. Ok, co z tym czołgiem? Pisaliście mi, żeby opisać w ogóle generalnie linię Włochów. Nie znam. Nigdy w życiu Włochami nie grałem. To jest pierwszy raz. W związku z czym nie będę opisywał linii Włochów. Po prostu będę nimi grał i będę się dzielił moimi spostrzeżeniami. Jeżeli chodzi o tego wynalazka, gram oczywiście na topowych ustawieniach z topowym działem i tak dalej, i tak dalej. Nie gram stokami. Po to mam free expa, żeby wykupić sobie wszystko, żeby nie grać stokowym czołgiem. Granie stokowym czołgiem to jest proszenie się o kłopoty, więc ja nigdy nie gram stokowymi czołgami. W farmie free expa i z free expa odkrywam moduły, nie same czołgi. Na same czołgi to sobie zarobię, ale chodzi o to, żeby nie grać stokiem, więc przynajmniej na część tych najważniejszych modułów trzeba mieć, a pozostałe trzeba się pobawić. Akurat jeżeli chodzi o ten czołg, to ja wykupiłem sobie wieżę, działo, radio i ten silnik. Ten już odkryłem sobie normalnie z tego. Różnica średnia jest między jednym a drugim. W każdym razie tego sobie z FreeExpa zrobiłem, a tego już sobie za 1440 już sobie wybadałem w bitwach. No i gąski oczywiście, żeby to wszystko unieść. Jak mi tym czołgiem idzie? No na razie idzie mi, powiedziałbym, że nieźle. Weźmy sobie na tego P4, P30, P46, 20, popatrzymy. Czwóreczka, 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 P26, 40, przepraszam. 14 bitew rozegrałem, 42% zwycięstw. No, tak to jest, jak się gra na początku jeszcze z niepełną załogą. Ten wpływ jest mniejszy, ale z drugiej strony współczynnik zniszczeń 1,91.
Zadane uszkodzenia 840 średnich, wykryte pojazdy 1,57, zniszczone 1,5. Najwięcej uszkodzeń w bitwie 1923, największa liczba pojazdów zniszczonej w bitwie 4. Czyli jak na 14 bitew to nie wygląda to źle, ten czołg ma potencjał. Co jest interesujące w tym czołgu, to jest taki fajny skillowy czołg, ponieważ ma trzy rodzaje amunicji, każda jest inna, w sensie zupełnie inaczej się nią gra. Na PP-kach mamy 97 penetracji i uszkodzenia, no to chyba 110 jest, jeżeli dobrze kojarzę, już popatrzmy. Tak, 110. Na hitach, które są amunicją droższą, mamy 130 średniej penetracji, 70 i też 110 uszkodzeń. Ale czemu mówię, że to jest ciekawe? Ponieważ zasady na tych tierach to amunicja premium to są APCR-y, a hity mają inną mechanikę. Hity na przykład kompletnie nie przestrzeliwują się przez pancerz warstwowy, czyli jeżeli z hitu traficie kogoś w gąski, to na 100% go nie przebijecie. Pochłonięte zostaną te pociski przez gąski, chyba że jakoś tak traficie po prostu, że dosięgnie kadłuba, ale to musielibyście mieć farta. Więc tak to wygląda z hitami, nie? Więc też są takie dość skillowe ta amunicja. Ale to, co mnie zaskoczyło, to to, że mamy też odłamkowo burzące pociski, HEki, które mają średnią penetrację 70. To jest, no powiedziałbym, dwa razy większa niż zwykle, niż na przykład na PZ3 niż na PZ4H. Już sobie sprawdźmy, ile on ma na odłamkowo burzących. 53 ma penetrację, nie? Czyli mamy dużo mniejszą niż ten. On gra jeszcze tier niżej, więc spotyka więcej takich czołgów, którymi tymi odłamkowo burzącymi można krzywdę zrobić. Czy grać na tym stale? Nie. Ja uważam właśnie, że ten czołg jest świetny do żonglowania. Do żonglowania tą amunicją. Spróbuję Wam to pokazać w tej bitwie, którą mam dla Was przygotowaną. No oczywiście mechanizm dosyłający, oczywiście lornetka, żeby mieć jak największy zasięg spota i ulepszony system naprowadzania. To wiadomo. No i tutaj tanie zestawy, jedynie automatyczny system gaśniczy na bogato. Ok, tyle tytułem wstępu i zobaczmy sobie to w bitwie. Ok, opiszmy taktykę w takim razie na mapie Piaszczysta Rzeka. Już tu mamy to rozrysowane, ja tylko opowiem. Więc tak, generalnie czołgami ciężkimi walczymy albo tutaj, w rzece. Albo też zdarza się taki rozjazd, gdzie czołgi ciężkie jadą tutaj. Przy czym jak są wolnymi klocami, to rzadko to widuję, natomiast jak są troszeczkę bardziej mobilne, to mogą tutaj. Nic nie stoi też na przeszkodzie, żeby czołgami ciężkimi jechać na tą flankę. To jest kwestia tylko tego, jaką mamy mobilność i czy tam dojedziemy na czas. Jeżeli chodzi o medy, podobnie. Albo tutaj i stąd bijemy tych, co próbują się rozjechać w tą stronę, a stąd możemy też bić to, co się tutaj pojawia. A jeżeli nie, no to po prostu dojeżdżamy tutaj i tu się strzelamy i przepychamy flankę. Podobnie sytuacja wygląda z tej strony. Ustawiamy się na wydmach. Jeżeli lajcik nam coś świeci przed siebie, to wtedy mamy szansę sobie w to postrzelać, na co tutaj jest na przejeździe. Jeżeli jakiś tutaj zabłądził do miasta, to też może obrywać. Więc jak najbardziej lajcikami sobie się tutaj nawzajem świecimy, bądź świecimy się tutaj nawzajem lajcikami, tak? Bo taki lajcik stąd jest w stanie zaświecić to też, co tutaj jest na górce, przed siebie świeci też to, co tutaj jest, może jakieś strzały oddawać, podobnie. Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o te deki, no to albo kampa na kapie tutaj, albo tutaj na górce. Czasami te deki można podjechać też tutaj na wydmę i stąd strzelać. To wszystko też zależy od mobilności. Jeżeli mamy jakieś iber pancerne te deki, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się tutaj postrzelać z tymi. Natomiast z drugiej strony stąd możemy strzelać na tych, co tutaj wyjeżdżają na górkę. Tymi też mamy bicie zarówno w tą stronę tutaj, jak i w tą. No i stąd mamy możliwość bronienia na tych kierunkach. Ok, taktykę Wam opisałem, więc ten czołg nie jest specjalnie mobilny, więc nie chce mi się jechać w linię K i zanim tam dojadę, to się bitwa skończy. Jadę w D7 i spróbuję złapać kogoś, jak będzie przeskakiwał w linii A. No i tak, jak widzicie, zmieniłem się już na hajki, chcę je przetestować, jak one zadziałają. Mam nadzieję, że fajnie. Ok, no jak widzicie, tak się toczę, bo toczę, to już mam topowy silnik chyba. Chyba tak, 30 na godzinę. No jak na meda to nie jest jakiś wynik, jeszcze strasznie się wykrwawia pod górki. Nie, tu jeszcze chyba nie mam topowego silnika. To jest ten średni silnik. Ten drugi z trzech. W każdym razie, no nic, jadę sobie tutaj, człapię sobie. Ten czołg ma całkiem niezły pancerz. Jakby go skontować, to naprawdę fajne. Wejdźcie sobie na Tanks GG i zobaczcie, jaki ten czołg ma pancerz. Ja myślę, że on na trzecich, czwartych tierach on jest naprawdę trudny do przebicia. Oczywiście dla wyższych tierów to nie jest żaden problem dla ten czołg, ale mimo wszystko. Ok, BT7 się już pojawiło, już tutaj powinno podjechać wyżej i spotować, ale chyba się w jakieś walki wdaje.
Właśnie tak czekam, bo wydaje mi się, że on się pojawi. Chciałem mu z HK przyłożyć. No, ale chyba nie. Nie, nie, nie. Natomiast też 116 tam wyświecił kilka czołgów. Spróbujemy do nich z tych HK-ów postrzelać. No niestety trafiłem w gąsienicę, tylko za 42 to jest marny strzał. Teraz mu spróbujemy przyłożyć. O, od razu lepiej, 193. No to jest fajne. Natomiast takie strzelanie na odległość, nie. Hajki są fajne, jeżeli możemy przymierzyć, bo takie strzelanie to, widzicie, 44, 36, gdybym strzelał z apeków, to już by chłop miał 200 hapsów mniej. Dlatego zmieniam się z powrotem na pepeki i sobie z tych pepeków postrzelamy. Ja tu jestem sam tak naprawdę i jakby się na mnie wylali, to by mnie zjedli. Więc się wycofuję. Nie zamierzam się tutaj z nimi bić. BT-7 się wyrwał na mnie. Zwróćcie uwagę, ja się kątuję do niego. On akurat z obeków do mnie strzelił, ale tylko za 20, czyli trafił mnie też w gąski. Tutaj jest, mówię, na tych tierach ten pancerz jest tutaj całkiem, całkiem. Jeszcze liczę, że go tutaj zbiję, ale nie. Okej, tam zjedli tego bitoka. Spróbujemy coś przesnajpić. No i marnie, marnie. No, reload jest taki sobie, powiem szczerze, jak na te tiery. No ale poczułem krew, więc spróbuję z nimi powalczyć. Teraz jest 3 do 6, czyli przegrywamy tą bitwę. To 29 mnie gdzieś tu z boku złapał. Spodziewałem się w sumie tego, ale nie o to chodzi. Chciałem się tylko przemieścić tutaj i tu sobie poradzę. O, jak ciekawie. Wtedy wyżej to będę miał bicie tam na tą Walentynę. No i zobaczymy, jak snajperskie działo to jest. Elegancko. Powiem wam szczerze, że na czwartym tierze jak coś zbiera za 110, to to cieszy. A już z HK jeszcze jak oberwie, to już w ogóle. Okej. Panowie się tutaj porozjeżdżali. Mam najpierw PZ 38. Będę chciał wykorzystać tutaj tą nierówność. O, jest następny PZ3E i tu 29. Uciekam, żeby nie dostać strzała. Tak jest. No i będę ich przyjmował pojedynczo. Pojedynczo nie mają szans ze mną.
Pierwszego. Nie przebił się dwa razy. Więc mamy go fajnie zrobionego. O, teraz zwróćcie uwagę. Zmieniam na haeki. Zmieniam na haeki, bo ja znam pancerz 3E. Gram nim od dawna. I zwróćcie uwagę, co mu zrobię. Do garażu, panie kolego. 164 obrażenia. Fajna sprawa. Elegancko. Tutaj ten też oberwał. O, tego nawet zabijemy. No. Już jest piękny wynik. 4 flagi, 1484 obrażenia zadane, więc nieźle. No ale bitwa jeszcze nie jest wygrana. Trzeba ją dopiero wyciągnąć za uszy. Zwłaszcza, że oni mają PZS-35, to jest bardzo twardy czołg. Taki mikromaus. No i mają SAU 40. Ten z kolei ma taki glass cannon. Też na obrażenia potrafi zadać, jak trafi. No okej, no. Teraz musicie mi chwilę wybaczyć, ale będę się turlał, żeby przyjechać do nich od A2. Nasi też tam ciągną, chociaż kurczę, powiem szczerze, nie tak powinni jechać, no ale tak to się narażają. Jeżeli ten SAU kampi na kapie, to pewnie jest gdzieś w D2 i czeka z tej strony, więc zaraz ktoś tu nachyta. Dokładnie, a tym razem tutaj akurat PZS-35 go wystrzelał. Jak gra z lornetką na tym PZS-35, to ma tam nieziemskiego spota, więc no, wcześniej wykryje przeciwników niż przeciwnicy jego, zwłaszcza w ruchu. Ja wiem, że gdzieś tam ten SAU jest, tylko nie wiem gdzie. Liczę na to, że go spotnę. Świecę się, czyli SAU jest tutaj gdzieś. Skracam pod górkę, tak, żeby mu zniknąć z oczu. No i teraz odczekuję 8 sekund, aż zniknę z wyspotowania i przeskoczymy sobie do rowu. No, zaświecił się PZ-38A. Postrzelajmy w niego, póki się da.
Ten sztuk 3B nie wiem gdzie jest i czemu kampi zamiast nam pomóc tutaj. SAU go trafiło za 330 nasze. Marder go powinien skończyć, jak wyjedzie na wydmę. Ok, to gdzieś tam na pewno ten PZS-35 jest na górce, tylko może nie z tej strony, tylko jest teraz obrócony tam w stronę SAU. Czyli gdzieś tu jeszcze powinien być ten SAU wrogi. No ale widzicie, stałem tutaj już jakiś czas z włączoną lornetką, nic się nie spotło. Patrzę, czy gdzieś tutaj się nie przyczaił, nie? No dobrze mówiłem, że jest w innej pozycji, jest 35. No kurczę, stoję, włączona lornetka i nie spotuję nikogo. No i jest. Z OBK dostałem w bok, jeszcze jednego przeżyję, więc zostaję bokiem. Może trafi w gąski. O, S35 się przyłączył. No niestety, tym razem już przyłożył z hita. No ale nieważne. Wynik ładny 4 fragi 1923. No i zobaczmy, jak się ta bitwa skończy. Nasz SAU w ciemno zabija wrogiego SAU. Sztuk w końcu dołączył. No i mamy go.
Pięknie. No i bitwa wygrana, więc jest całkiem, całkiem. Zobaczmy sobie podsumowanie. No mamy podsumowanie tej bitewki. 1923 obrażenia zadane, 4 fragi, 207 z mojego spota, no i 442 zablokowanych na pancerzu obrażeń, więc to jest całkiem, całkiem fajny wynik. Topowy wynik w drużynie, Somuła tutaj mocno nas wsparł, więc całkiem, całkiem to wszystko poszło. No i jeżeli chodzi o zarobek, 22 tysiące z premium. Praktycznie minimalne koszty. Tutaj wpadło jeszcze jakieś tam za misje personalne. 23 strzały oddane, 19 trafień, 16 penetracji. Jest ok. Także myślę, że pokazała ta bitewka właśnie potencjał tego czołgu i to, że trzeba żonglować troszeczkę tą amunicją. No ale fajnie, przez to ten czołg jest taki bardziej interesujący. Jeszcze może byśmy zobaczyli na koniec jeszcze jego pancerz, bo tak już o nim mówiłem. Wieża 40 kilka milimetrów, pod 50, nawet są gdzieś 60. Tutaj mamy 65 milimetrów. Tutaj mamy 56 milimetrów. Stojąc na wprost, jak się skontujemy do wroga, to tu mamy przeszło 100, wow. Tutaj mamy w okolicach 70. No powiem szczerze, że rewelacyjne jak na meda. No, na swoich tierach, jak go skontujecie w ten sposób, to chłopak sobie może rządzić, nie? W zasadzie wieżę tylko mu wpuszcza, no ale to też mimo wszystko karabinki się przez niego nie przebiją, tak hop siup, nie? Fajny, fajny, fajny czołg. Dobra, z mojej strony to wszystko. Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, to oczywiście łapka w górę. Jeżeli jesteście u mnie pierwszy raz, zapraszam do subskrybowania kanału. Ja się będę powoli z Wami żegnał. Zbliżają się mi wczasy dwutygodniowe, natomiast nie bójcie się, nagram wystarczająco materiału, żebyście po prostu mieli co oglądać w tym czasie, kiedy ja będę na wczasach. A jak wrócę, no to będę rozgrywał kolejne bitwy i będę Was raczył kolejnymi szkoleniami i bitewkami szkoleniowymi. Dobra, trzymajcie się, pa!